Żar z nieba się leje, moi drodzy. Leje się z nieba żar, a my jeszcze się doświetlamy tutaj lampami.
Żar mi żar.
Żar Michel Jean, Żar Michel Jean.
Musiałam. Przepraszam.
Doświetlamy się tutaj lampami specjalnie dla was, żeby pięknie wyglądać i żebyście nas super słyszeli w naszym formacie papierki. To przedostatni odcinek w tym sezonie.
Myślałam, że ostatni.
Nie, przedostatni papierków, ostatni papierów będzie.
Okej.
Tak, i to jest przedostatni odcinek papierków, czyli format z newsami, szybkimi rzeczami, które tutaj dla was mamy ja, czyli Maciek.
Myślałam, że powiesz mishon.
No właśnie <laughs> chciałem tak powiedzieć i dostałem takiego nagle <laughs> zatoru w mózgu.
Jak ja? Czy ja się nazywam mishon?
Ja jestem mishon?
I nagle dostajesz wylewu i koniec.
Tak, i koniec, i dziękujemy. Tak się kończą papiery rozwodowe.
Jak źle się przedstawiasz, tak się w ogóle kończy.
Mishon i Warga Maciola.
Warga, dzień dobry, miło mi bardzo, to ja.
Dokładnie tak. Witamy w papierkach, a oto tematy.
Dymy na konferencji Fame MMA 15.
Telenowela u Królikowskiego i Opozdy.
Telenowela u Fabijańskiego i Maffashion.
Telenowela u Wardęgi i Konopa.
Patelniowa afera z Franiem.
Na pewno jesteś, bo pewnie nie wiesz, co to za news, co? <laughs>
Nie. A czy to chodzi o konferencję?
Nie, to nie chodzi o konferencję.
Aha, okej, no bo ja konferencję oglądałam i nie kojarzę, że patelniowej afery.
Nie było patelniowej afery na konferencji, natomiast patelniowa afera jest tutaj. Oczywiście my wam tego nie pokażemy.
Ale czy to jest jakiś taki film, który...
To jest taki film.
Aha, to jest taki film.
To jest taki film. Mamy gościa, mamy domniemanego Frania, który no po prostu, jakby to ładnie określić, żeby <laughs> YouTube tego nie zajebał nam. Chociaż już powiedziałem zajebał.
Smakuje pierogi.
Smakuje pierogi, smakuje pierogi. Nie wiadomo, czy są to w jego przypadku ukraińskie pierogi by były.
Sztuk jeden, to jest jeden pieróg.
Ale nie, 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 słuchajcie. Wyciekł taki film, pojawił się, stał się popularny na wszystkich różnych dziwnych serwisach. Ludzie go sobie udostępniali, oczywiście bez sprawdzania, kto to.
Weź mi to wyłącz, proszę, bo czuję się bardzo niekomfortowo jednak.
<laughs> Dobrze, już wyłączam. I okazało się, że to wcale nie jest Franio.
Okej, tylko ktoś podobny.
Że to nie jest Franio, że to jest rosyjski jakiś, chyba rosyjski, może nie tyle streamer, co jakaś bardziej znana postać gdzieś tam w Rosji. Natomiast Franio to nie jest. Poszło oburzenie w ogóle gdzieś tam, że jak on mógł, że w ogóle, że co to za seks taśma, seks afera. Być może wiesz, wynika to z faktu, że jego przeciwnikiem jest Paramaxil, którego seks taśma wypłynęła, więc tak sobie ludzie pomyśleli, że Franio też powinien mieć swoją własną seks taśmę.
Aha, czyli o to chodziło z tym pytaniem na konferencji, czy to jest jego, czy to jest prawdziwe, czy nie.
Tak, tak.
I on odpowiedział Wardędze, że to jest prawdziwe, gdzie później mówili, że to nie jest prawdziwe i właśnie pytano go, po co on w takim razie kłamie, w sensie, że robi to po to, żeby Się więcej o nim gadało, tak.
Głośno. No pewnie, że tak, bo on, widzicie, jeżeli ktoś jest podobny do was i kogoś, nie wiem, zamorduje na jakimś nagraniu, to jest właśnie taka strategia, że mówicie, że to wy, że to ja jestem.
Tak, żeby zyskać popularność.
Tak, ale przecież...
I może was wezmą do Fame MMA wtedy.
Tak, nikt ci nic nie przebije, bo tak naprawdę to nie ty. A to, że mówisz, że to ty, no to tak to wygląda. Zresztą to jest taki case, tak mi się wydaje, wielu seryjnych morderców, że przyznają się do rzeczy, których nie zrobili.
Ale to dopiero w momencie, kiedy już są tacy przyciśnięci do muru i wiedzą, że im się raczej nie upiecze w związku z jakąś tam na przykład jedną ofiarą.
Tak.
Więc no, wiesz, bardzo często jest tak, że zaczynają opowiadać też o ofiarach, które nie są ich ofiarami.
Mhm.
No bo będą, bo to już nie robi różnicy, tak?
Nie robi różnicy, a będą bardziej popularni wtedy i więcej się będzie o nich mówiło.
No tak, tak.
Znaczy, słuchajcie, trochę na wyrost tutaj <laughs> rzuciliśmy tym <laughs> zabijanie kogoś i seryjne zabójstwo, a robienie minety.
Troszkę, tak, ale to jest twój, wiesz.
<laughs> To są dwie naprawdę.
No i ja tu o jedzeniu pierogów, smakowaniu, a ty musiałeś, dadzą nam ten.
Nic nam nie dadzą, po prostu otworzył sobie paprykarz szczeciński od Winiego.
Dadzą nam... No Jezus, ale ty jesteś wujek na weselu.
Jezu, ależ ty jesteś wujek na weselu. Dobrze, skoro już tak zahaczyliśmy temat Paramaxila i Frania, no to dymy na konferencji Fame MMA 15, no chyba największym dymem było to, że się chłopaki napierdalali między sobą.
Tak, oglądałam. Faktycznie doszło do rękoczynów.
Ale doszło do rękoczynów w ogóle przed konferencją.
Tak. Ale to nie z nim, nie między nimi, nie?
Nie, nie, nie. To było co innego. To była rzecz, że Szeliga spotkał się z Franiem i zarzucił mu to, że była jakaś spina między nimi podczas streamów, podczas streamowania na żywo, gdzie Franio myślał, że to w ogóle żart jest, nie?
No tak, tak.
Że w ogóle nie podszedł do tego tak na poważnie. I jak Szeliga do niego podszedł i powiedział, co, chcesz się bić? No to ten tak wystartował. Mówi, dobra, no to chodź, idziemy, bo myślał, że to żart, a się okazało, że to nie jest żart. A potem musieli ich rozdzielać, znaczy w sensie ochroniarze jacyś tam przylecieli. A potem była jeszcze sytuacja w kiblu, to mówił Franio o tym, że podszedł Szeliga do niego tam i uderzył go po łapach, strącił mu tam puszkę chyba z Red Bullem czy z czymś tam.
Bardzo miła i sympatyczna atmosfera panuje w tych federacjach. Myślę, że
A w konfederacjach to już w ogóle.
można tam organizować przyjęcia na przykład jakieś.
Tak. Dla dzieci, no takie, wiecie, Szeliga wyskoczy z tortu.
I da komuś po łapach.
<laughs> Tak, Sajo tutaj będzie zabawiał po prostu, wiesz, słucham?
Tu nie było Xayoo. Tu nie było Xayoo. Był Xayoo?
Było, oczywiście.
A to musiało być pod koniec trzeciej tej, bo ja już nie oglądałam.
No jasne. Xayoo przecież z Konopskim będzie walczył.
Bardzo się wynudziłam i wyłączyłam.
Xayoo Konopski.
To się w ogóle nie odzywał tam słowem, no.
Naprawdę? A, no to Xayoo Konopski, słuchajcie, no to...
To się nie odzywał słowem do momentu, bo ja w pewnym momencie wyłączyłam. Jak już dziewczyny między sobą rozmawiały, to się tak znudziłam, że wyłączyłam.
A, okej. No tak, Aniela się tam kłóciła w pewnym momencie z Martą. No,
A to nawet nie była kłótnia, one gadają jedno i to samo. Od bardzo długiego czasu to jest nudne po prostu i tyle.
trochę tak. Natomiast przy tym wszystkim, no najbardziej Widoczny był ten Paramaxil właśnie z Franiem, którzy się pobili chyba z 3 razy tam w trakcie.
A oni przy face to face się pobili.
Przy face to face'ie, potem 2 razy przy face to face'ie, a potem wracając...
3 chyba nawet. Tak. Na swoje miejsce.
Tak, i znaczy pobili się. Tak naprawdę to wyglądało, jakby Franio uderzył Paramaxila parę razy.
No wyskakiwali tam. Tak, tak.
Z czego sobie Paramaxil nic nie robił. Oni zresztą są jakimiś kurwa arcywrogami, oni się tam nienawidzą, więc jest tam bardzo mocna zła krew między nimi.
Bardzo się nie lubią.
Bardzo mocna zła krew jest, no i właśnie pytanie, czy to dalej się będzie ciągnęło, czy nie, między Wardęgą a Konopskim.
Oni mówią, że, bo poruszali ten temat też na konferencji, mówiąc o tym, że chcieliby już, znaczy Wardęga sugerował, że z jego strony on już chciałby to skończyć, bo już jego też to zaczyna nudzić.
Tak, właśnie dlatego. Tak, tylko że on miał ostatnie zdanie, bo tuż przed konferencją wrzucił film.
No właśnie. No tak, dlatego ja nie wiedziałam, że on wrzucił wtedy film dosyć sprytnie.
Sprytny Wardęga, tak <laughs> powinien się nazywać.
Ale no prawda jest taka, że to już jest nudne, no, a każdy z nich chce mieć ostatnie słowo i to się może tak ciągnąć w nieskończoność.
Oczywiście.
A to jest takie, tak jakby nie mogli właśnie spotkać się na jakimś live'ie i podyskutować ze sobą na żywo, żeby swoje argumenty na żywo odbijać, bo tak to trwa to w nieskończoność, plus są czasami niedomówienia.
Tak. A jak zostawiasz niedomówienie, to potem po to, żeby w następnym tym...
To ktoś sobie otwiera tutaj bramkę do dalszej tej... To jest niekończąca się dyskusja i fakt, że oni to monetyzują jeszcze na ten moment. Pytanie, czy to im koniec końców nie popsuje wyświetleń, bo ludzie będą mieli przesyt i przestaną w ogóle oglądać na przykład taki kanał w takim momencie.
Nie mam pojęcia. Możliwe. Filmów, które nagrali na siebie, jest chyba 8. W sensie 4 i 4.
Jest strasznie dużo.
Chociaż wydaje mi się, że teraz będzie no na pewno odpowiedź Konopskiego. Nie sądzę, żeby po prostu spoczął.
Na pewno jedno, jakie ja odniosłam wrażenie, to że Konopski się trochę wyrobił w odbijaniu piłeczki i że to już, znaczy
Mhm. Ma lepszych researcherów może.
pomijając teksty w stylu, że cały czas się zwraca tam do Wardęgi pyrka puściany łbie, co uważam w ogóle za słabe strasznie, że to psuje wydźwięk, on się staje znacznie słabszy, kiedy się kogoś obraża w taki, no po co to robić?
Tak, też jest. To prawda, to prawda.
To jest dziecinne bardzo. No jakby to pomijając, to argumentacja jego jest taka trochę bardziej wyważona, natomiast
Dlatego prawnicy na przykład jak wysyłają komuś pismo, to nie piszą ty kapuściany łbie, tylko szanowny panie.
<laughs> no jest to nudne.
Tak, jest to nudne.
Tak.
Tam, to już nic nie wnosi, to jest spieranie się o rzeczy sprzed 4-5 lat, kurwa.
I to jeszcze jakieś takie bzdury, no.
Już pomijając tego Leksia, to spieranie się o te kupowanie wyświetleń u danego, gdzie...
Ale przede wszystkim to oni nie powinni się o Leksia spierać, tylko skoro ta cała sytuacja już trafiła na drogę sądową, to jest to na drodze sądowej pomiędzy jednym i drugim panem, pomiędzy Leksiem a Konopskim i to powinno pomiędzy nimi być rozgrywane, a nie pomiędzy osobą trzecią.
A nie, no zdecydowanie. Ale to samo, wiesz, z Danym, no, że to Dany jest tutaj gdzieś tam zainteresowanym, a Dany ma to gdzieś, nie, w tej chwili. No nic mu to nie robi ta afera.
Te wyciąganie tych kupionych wyświetleń.
No tam trochę mu dało, bo jeszcze dostał walkę na Fame MMA.
Ale no to już było pół roku temu.
Więc no tak, no ale to mówię, że coś tam dało, bo dostał walkę.
Nie, to chyba więcej niż pół roku temu.
Nie,
To jeszcze zanim Konopski wyskoczył, nie? Bo to było wtedy, miał Oj Wojtek walczyć, prawda?
nie, to było... No.
A wyskoczył Dany wtedy za Oj Wojtka. Nie pamiętam dlaczego. Nie pamiętam, że Wardęga nie chciał w końcu Oj Wojtka, że kategoria wagowa mu nie pasowała, czy coś takiego.
Ja już nie pamiętam, o co chodziło.
Też nie pamiętam, o co tam chodziło. O coś tam chodziło, w każdym razie Dany wtedy walczył. No walki są, walki trwają i nie tylko w świecie influencerów, ale w świecie celebrytów również. A mowa tutaj o Joannie Opoździe i Antku Królikowskim, gdzie walka pomiędzy nimi już rozgorzała tak na całego, że ja już tam nie wiem, co się dzieje. Antek jest mistrzem czarnego PR-u dosyć mocno.
Ja też się już pogubiłam w tej historii.
Tak, otóż okazało się, no to już mówiliśmy, że oni się rozstali, że on ją zostawił, jak ona jeszcze, zanim jeszcze urodziła, że znalazł sobie kochankę, to my tego nie wiedzieliśmy, że znalazł sobie kochankę. Natomiast znalazł sobie...
Nie, to ja wiedziałam.
No ja nie wiedziałem, że on miał kochankę wtedy.
To tak, w momencie właściwie jak się tam przyprowadzali do mieszkania.
Ja myślałem, że się po prostu, okej.
Nie, nie, nie.
No w każdym razie, no tak, panią prawnik Izabelę i znaczy panią prawnik, tam ponoć z jakiejś kancelarii prawnej pracująca.
Sąsiadkę. No, jak rozmawialiśmy tam z ludźmi, to się okazało, że raczej ona nie może być prawnikiem.
Tak, że nie może być prawnikiem, tylko że pracuje w kancelarii prawnej.
I że nie, tak, że nie ma jej nigdzie na żadnych listach.
No ale to nie ma znaczenia, słuchajcie, bo to jest akurat najmniej istotne w tym wszystkim. Zaczęło się od chrztu, czyli znowu religia, wszystko <laughs> przez religię, kochani. No więc było to odwoływanie chrztu, były tam jaja, jakieś wzajemne oskarżenia, że ta strona nie dopuszcza do chrztu, właściwie nawet nie samego chrztu, tylko nie informuje tamtej, o której się to odbędzie i gdzie dokładnie, bo też chcą być świadkami tego. No i generalnie jakaś sraka się zaczęła robić z tego straszna. I zaczęło się przerzucanie screenami. Zaczęło się przerzucanie screenami a propos niepłacenia alimentów. Antek powiedział, że komornik wszedł na jego konto i zablokował je całkowicie za niepłacenie alimentów. Jako dowód załączał screeny pokazujące, że płacił alimenty i to grube, bo tam jest 10 tysięcy złotych, 150 tysięcy złotych, 9 tysięcy, 15 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. I to są grube kwoty. Na co Joanna Opozda odbiła piłkę, mówiąc, że to wcale nie są alimenty, tylko to są pieniądze, które, że to są z 23 grudnia, kiedy jeszcze byli ze sobą, to są kwoty i to są, że on mydli oczy po prostu ludziom i to są kwoty, które on wpłacał na ich wspólny dom. Że to był za dom, za który płacili razem, że on teraz po prostu nie płaci alimentów.
Mhm.
Na co odezwała się i matka jego, i odezwała się matka jego <laughs> byłej partnerki, z którą w tej chwili jest jego brat.
Jezus Maria.
<laughs> Więc generalnie to jest telenowela w tej chwili.
Ale ja jestem zaszokowana tym, że ci ludzie wyciągają to i przerzucają się tym na, tak wiesz, Po prostu przed publicznością.
No tak.
Jakby żonglują sobie tym wszystkim przed publicznością.
Tak.
Jestem tym zaszokowana, szczerze mówiąc.
Tak, Antek wydał oświadczenie, wiesz, takie kolejne, aktorskie dosyć mocno jak w przypadku tamtego Zełenskiego.
A to ono bardzo nieudane <laughs> nam to było.
Znaczy nie, ale wiesz co, on umie zagrać, więc czuć te emocje i tak dalej. No na pewno to też są prawdziwe tutaj emocje, bo pewnie już jest wkurwiony całą sytuacją, że jest cały czas o tym głośno i że...
Czy nie łatwiej byłoby pójść do mediatora i rozwiązać to pomiędzy jedną i drugą osobą znowu?
Znaczy, rozwiązywanie takich rzeczy w sferze publicznej nie kończy się nigdy dobrze, znaczy inaczej, nie kończy się nigdy porozumieniem.
No nie. To jest jakiś dramat, to co się tutaj rozgrywa.
To się kończy tym tylko, że napędzasz machinę mówienia o tobie i tyle. I to wcale nie w pozytywnym sensie, no.
I brzydko to jest rozgrywane w kontekście tego, że mają dziecko. No to jest...
No tam głównie o to też dziecko właśnie w tym wszystkim chodzi, nie? No i więc to jest telenowela. Jest jeszcze jedna telenowela, którą mamy tutaj na tapecie i o której wam już dwa tygodnie temu wspomnieliśmy. Maffashon rozstała się z Sebastianem Fabijańskim. Ostatnio wrzucaliście nam, że nie powiedzieliśmy o tym, co się dzieje dalej. I rzeczywiście nie powiedzieliśmy, ale nie dlatego, że chcemy ukryć jakieś niesamowite sekrety i tajemnice, tylko dlatego, że nagrywaliśmy papierki w środę rano. I jedyne, co do tej pory było, czyli do środy, co było nowego, to był wywiad Fabijańskiego, w którym opowiadał po prostu, jak to było, jak wyglądało spotkanie z Rafalalą i o co tam chodziło w tym wszystkim. A my po prostu stwierdziliśmy, że nie chcemy specjalnie dawać atencji Rafalali, więc jakby to był powód tego, że nie wrzucaliśmy nic. Natomiast teraz wam pokrótce powiemy, co się dzieje, <laughs> bo to jest, znaczy w tej całej tragikomedii, która się tutaj wydarza, jest to po prostu kurwa gdzieś tam wręcz zabawne. O. Otóż nawet Kozaczek zrobił <laughs> ikonografikę, bo ludzie się już pogubili, co tam się tak naprawdę dzieje. Czyli tak, Maff rozstaje się z Fabijańskim, znaczy rozstają się, ogłaszają to publicznie. Następnie, chwilę później pojawia się oświadczenie Sebastiana, znaczy oświadczenie, wywiad, który dał Pudelkowi.
Tak.
I w tym wywiadzie właśnie mówi o tej sytuacji z Rafalalą i tak dalej. Po czym chwilę później odzywa się Rafalala na swoich social mediach i mówi o tym, że Maff miała romans z operatorem gościa z dupy. <laughs> Następnie pojawia się oświadczenie, ni stąd, ni zowąd pojawia się oświadczenie byłej dziewczyny Mateusza. Po tym oświadczeniu <laughs> pojawia się oświadczenie domniemanego Mateusza Blue Baby. <laughs>
Ja nie mogę <laughs> zachowywać powagi.
I robi się z tego Naprawdę kolejna telenowela. W międzyczasie znowu się gdzieś tam odzywa Rafalala, daje jakiś wywiad, zaczyna się znowu jakiś cyrk.
Ona się będzie odzywała non-stop, bo wiesz, to jest młyn na wodę, no.
No to jest młyn, oczywiście, że tak. I w tym wszystkim osobą najbardziej mącącą, no tak, osobą najbardziej mącącą jest ona.
Woda na młyn, a nie młyn na wodę. Woda na młyn.
No. Następnie, na sam koniec tego wszystkiego Sebastian wrzuca oświadczenie, że przeprasza swojego syna za wszystko, co się tutaj gdzieś wydarzyło i
To w oświadczeniu musiał zrobić?
no tak, że i znika, nie?
Aha.
W sensie, że bez odbioru i wyłącza się social mediów.
Okej.
I kurwa tak to się moim zdaniem powinno skończyć. W sensie chodzi mi bardziej o to, że z tego już się naprawdę zrobiła moda na sukces. Że już nie wiadomo kto, co i z kim. Ktoś tam śmiesznie podsumował, bo jeszcze siostra Sebastiana Fabijańskiego się gdzieś tam wypowiadała i chyba Plotek czy Pudelek podsumował, że no jeszcze brakuje tylko, żeby się rodzeństwo Rafalali <laughs> wypowiedziało.
To jest możliwe, jeżeli Rafalala ma rodzeństwo, to myślę, że jest to wysoce prawdopodobne.
Więc tak wygląda ta afera. No słuchajcie, wszyscy są kurwa dorośli. Wszyscy robią to, co im się podoba. I no tyle, no. <laughs> Co tutaj więcej kurwa dodać? No, robią nam się w tej chwili w show biznesie naprawdę jakieś telenowele i roszady i nie wiadomo co.
Roszady.
Z tym was zostawiamy, moi drodzy. Zostawiamy was do następnych papierków, które będą ostatnimi papierkami w tym sezonie. A póki co au revoir i mamy nadzieję, że nawadniacie się, bo jest bardzo ciepło na dworze.
Jest bardzo ciepło. Bardzo ciepło.
Bardzo ciepło, pijcie wodę. Pijcie wodę, trzymajcie się, pa.
Pa!